Siema, to Łukasz Łuki Woźniak.
I Przemek, Przemo Przemek.
Witamy Was w kolejnym odcinku.
Kawy, rozmówek i planszówek.
Witamy Was po nieobecności dłuższej. I no, trochę się zmieniło.
Trochę się zmieniło przede wszystkim na twojej twarzy, Łukasz, mam wrażenie, <clears throat> bo masz niby transparentne oprawki, ale to okulary wciąż widać.
Nie mam wady wzroku, kochani, to są okulary Przema.
Ale prank! O, koniec internetu. Ludzie spadli z krzeseł. Ja jestem starszy od ciebie o rok, więc za rok tak będziesz wyglądał po prostu.
To jest taki granica brzegowa, że się oczy psują. 35 lat, tak?
W sensie, moim zdaniem już ja miałem popsute dawno temu, ale to olewałem i stwierdziłem, że
Nie było nas jakiś czas. Co się działo? Byłem po pierwsze na Designer Campie.
fajna koszulka.
No nie? Feedback time. Rozumiesz? Że on tu niszczy twój prototyp. Dla ciebie feedback i zniszczy.
<laughs> Okej, ja rozumiem. Time.
Bardzo fajny event organizowany przez zaprzyjaźniony z nami, nie oszukujmy się, Pamper pod Poznaniem, gdzie projektanci gier, wydawcy i ludzie z branży po prostu testują gry. I ja pojechałem tam trochę jakieś tam coś ze czymś swoim, ale przede wszystkim trochę potestować gry, pogadać, więc nie byłem na całości niestety, ale bardzo fajnie. Tak chciałem powiedzieć.
Jest to na pewno specyficzna przestrzeń, bo to nie są targi, to nie jest miejsce, gdzie można po prostu przyjść pograć, to jest miejsce, gdzie robimy gry.
Tak, i właśnie co jest ciekawe, no to AI Space Puzzle, o której dzisiaj mówimy, bo mówimy o AI Space Puzzle i MAUI, ale AI jest to gra zaprojektowana właśnie na jednym z takich eventów.
Mhm. Mhm.
Kiedyś na tych eventach się projektowało gry od zera, co też jest ciekawym ćwiczeniem.
Tak.
Teraz zazwyczaj jest tak, że ktoś przyjeżdża ze swoimi grami i już te sobie testujemy.
Z prototypem. Mhm.
No i przyjemne to było. Usiadłem do jednej gry, między innymi, która tematycznie nastawiła mnie nastawiła mnie negatywnie, a okazało się, że później w burzy mózgów wyszło naprawdę kilka bardzo, bardzo, bardzo ciekawych pomysłów, więc ciekawe jest to, ciekawe wydarzenie, jak ktoś z Was projektuje gry, to tylko tak rzucam, i tyle.
Mhm. Mm. No ja byłem w szoku w ten dzień, kiedy dzień przed Designer Campem właśnie rozmawiałem z chłopakami i się tam pytam, ej, zostaje ktoś w firmie pograć?
Tak.
I coś mówią, że nie, bo muszą leczyć, bo muszą dopieszczać prototypy.
Mhm. Mhm.
I tam, że Eryk jedzie z 5, Sprysiu z 2.
<laughs>
I sobie tak pomyślałem, dobra, no to
Ja Przemo w moim życiu też były takie czasy, że miałbym 5 prototypów, tak.
tak? I byś jechał tam. No.
Teraz mam trochę mniej, ale no tak. W sercu więcej. Tak czy siak, w międzyczasie oczywiście Wiedźmin. Po pierwsze był live taki, że tak powiem, z odpowiedzią na trudne pytania i trudne sprawy. Pojawiły się jakieś update'y. No i wszystkie, w momencie, gdy nagrywamy, to wszystkie kontenery z wyjątkiem jednego do Europy płyną. Czyli jeszcze jeden gdzieś tam no, czeka, żeby być załadowany na statek.
Mhm.
Oczywiście załadowany grami już jest. Więc tak to wygląda z tej pierwszej fali, tak?
Mhm. Czyli z fabryki wyszło wszystko.
No i teraz się rozpoczyna druk tych kolejnych wersji językowych, no a przed nami w tym momencie etap logistyki, czyli właśnie czasami coś już ma być załadowane, a potem jest lekko przesunięte.
Tak. Mhm. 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 Mhm.
No nie jest nam wcale miło z tym, że tam się rzeczy obsuwają przez to czy przez tamto, ale mamy nadzieję, że to już naprawdę jest ostatnia, ostatnia prosta.
Ta druga fala będzie większa, mniejsza, taka sama?
Ty masz Przemo zawsze, ja wiem, że o co zapytasz, takiego co ja pod ręką nie mam. Wydaje mi się, że pomidor, przepraszam, podam sobie informację.
Ciężko stwierdzić.
Jest więcej języków
Ale czy więcej egzemplarzy? Nie wiadomo.
i są inne egzemplarze, inne kombinacja, więc w razie czego możecie dwie rzeczy zrobić. Po pierwsze, pójść na Zagram w to albo na Discorda i dopytać o takie szczegółowe rzeczy, jak na przykład teraz pyta Przemo.
Czyli ja powinienem tam pójść.
Zachęcam, bo tam też można na przykład śledzić statki, które płyną, bo tak podajemy też oczywiście ich numery i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Więc tak to wygląda.
A propos konkursu wtórnego, to dzisiaj go nie ma, gdyż jesteśmy po wielu przerwach i będzie konkurs wtórny oczywiście przy kolejnym odcinku i też będziemy sięgać do komentarzy z poprzednich odcinków, czy odcinków, bo dzisiaj też jest odcinek, więc nic nam nie umknie, ale skupiamy się dzisiaj na tych dwóch grach.
Jak macie jakieś pytania, to piszcie śmiało, postaramy się odpowiedzieć. Ja mam jeszcze chyba jedno z ostatnich ogłoszeń, przepraszam, że tyle ogłoszeń. Na kanale anglojęzycznym pojawi się anglojęzyczny gameplay Wiedźmina w najbliższym czasie.
Beze mnie.
Ja nie chciałem tak tego negatywnie podkreślać.
Nie, Łukasz, masz gry, kącik gier, które grasz beze mnie, teraz masz kącik nagrywań, w których jesteś beze mnie i w ogóle mieszkasz ze swoją żoną i z rodziną, a nie ze mną. I co jeszcze masz swojego?
Ale
Samochód masz swój, tak?
No, mam swój.
Tak? Rower masz swój, tak?
No.
Tak? Obiad dzisiaj będziesz jadł sam, tak?
No, mogę z tobą zjeść. Jeśli to ma uratować naszą przyjaźń.
No, Łukasz, ratuj, no.
Słuchajcie, powiemy o AI, gra, która jest zaprojektowana przez grono autorów Katarzyna Cioch, Sylwia Smolińska, Wojciech Wiśniewski, Mateusz Wolski i jest w tym momencie na... Wspieram to, kampania trwa.
Mhm.
Jak to oglądacie, to już jest, więc można tam zajrzeć i sprawdzić i wesprzeć, a wesprzeć warto, bo jest to ciekawy, fajny produkt. Jest to gra dla 2 do 5 graczy, którą jest kooperacyjną grą dedukcyjną.
Jak zwykle, jak się pojawia hasło kooperacyjna, to od razu mamy obawy.
Tak.
Co to będzie? Czy to będzie fajne? Czy nie będzie czasem gracza alfa? Czy nie będzie nudy? Prawda? Wydaje mi się, że tutaj zdecydowanie nie ma ani gracza alfa, ani nudy.
Ale naprawdę ostatnio mam wrażenie, że w jakie bym nie grał gry kooperacyjne, może to jest jakiś nowy trend, czy ktoś jakby zdał sobie z tego sprawę, że unika się chyba tego gracza alfa, no bo to jest tak naprawdę nie do końca chyba działająca gra.
Jeżeli ktoś dominuje wszystkimi innymi.
Tak.
Więc może musimy przestać w ogóle o tym...
To nie jest rodzaj w ogóle, to nie powinien być typ w ogóle gry kooperacyjnej, tylko to jest raczej jakiś taki, myślę, błąd.
Może musimy w ogóle przestać o tym mówić. Błąd. Czyli przestajemy mieć negatywne nastawienie do gier kooperacyjnych.
Gry kooperacyjne są fajne, jak dobrze działają, tak samo jak każde inne rywalizacyjne są fajne, gdy dobrze działają, prawda? Te okulary czuję, że jednak mi dodają trochę jakiegoś takiego sprytu, błyskotliwości i takiego, czuję się lepiej, no.
Takiej powagi, błyskotliwości. Błyskotliwości.
Mądrzej. Mhm.
Słuchajcie, AI jest to gra, która jest o AI, ale w kosmosie, także to nie jest to gra o sztucznej inteligencji, która pisze za was kod albo robi grafiki, tylko mamy tutaj rozłożone kafle stacji kosmicznej, mamy obok karty takie z symbolami i mamy tutaj, prawda, pamperki w 6 kolorach.
Mhm. Tak. Mhm.
I teraz, w zależności od tego, jaki scenariusz wybierzemy, mamy różną długość rozgrywki i różne dostępne zasoby.
Na początku na pewno warto też przejść przez tutorial, który jest złożony z takich chyba 4 etapów, jeżeli się nie mylę.
Tak.
I ja mam skłonność do omijania tutoriali i przechodzenia do mięsa w grze.
Nie można.
Natomiast tutaj myślę, że to jest naprawdę wskazane.
Tak. Warto zrobić sobie ten tutorial i teraz pokażemy Wam, jak wygląda rozgrywka w scenariuszu, kiedy już byście przeszli tutorial, czyli już challenge troszeczkę się pojawia, pewne wyzwanie, bo mamy pierwszy scenariusz zielony, czyli wydawałby się łatwy. Odpowiedź brzmi nie, właśnie go przed chwilą przegraliśmy.
Mhm. Na pewno chcemy go pokazywać?
Jeden z graczy dostaje zasłonkę, dostaje kartę układu, która wskazuje, no to wylosuję sobie kartę układu, która wskazuje mu, gdzie mają pojawić się piony oraz jaki mają mieć przypisany symbol do swoich kolorów.
To daj ja będę teraz.
Pionków w grze jest 6, a muszę wystawić pionki 4. A więc wyzwanie polega na tym, żebym zdążył. W każdej rundzie Przemo korzysta z symboli podpowiedzi. Ma symbole podpowiedzi odnoszące się do mapy, odnoszące się do tych symboli. Ma symbol tak, nie, nie wiem, strzałka i Przemek kombinuje, a cała reszta zespołu, w tym wypadku ja, ale gdybyśmy grali więcej osób, to myślę, że nawet na plus, bo wtedy ten nasz kolektywny mózg graczy wspólnie działa. My musimy doprowadzić do sytuacji, że poukładamy to dobrze. Więc Przemek daje odpowiedzi za zasłonką. Ona też może składać się maksymalnie z 4 kafli, to też jest tutaj zaznaczone zawsze w scenariuszu. I ja potem maksymalnie wykonuję 3 ruchy, czyli 3 przesunięcia pionków gdziekolwiek. Te przesunięcia są tylko po to, żeby Znowu spróbować coś może trafić, odpowiedzieć na jego podpowiedzi i Przemek potem znowu podpowiada. No i mamy 9 rund. W 9 rund nam się musi udać. Na takiej karcie jest zaznaczone na przykład tako, że tu na tym polu musi być pionek czarny z takim przypisanym symbolem. Prawda? I Przemek będzie musiał mi pokazać to w jakiś sposób. Może odnosząc się do tego pola, może odniesie się do symbolu. Jak ja coś wystawię, to może odniesie się do koloru na planszy. No i w niektórych wariantach na przykład mamy żetony kolorów do pokazywania. W tym wypadku nie mamy takich żetonów, więc musimy kombinować bez kolorów. Przemo, daję, czekam na podpowiedź. No i teraz mamy taką sytuację, czyli jest taki z lunetą, to będzie ten symbol, ok. To sobie go zaznaczymy, zaraz sobie go zaznaczymy, że lokalizacja jest dobra, ale kolor nie jest dobry. I strzelę sobie, że to będzie czarny. I teraz takie mamy pole. Niektóre pola mają jeden symbol, niektóre dwa, niektóre trzy, więc też oznaczanie ich czasami jest prostsze, czasami trudniejsze. Dobra, tutaj sobie strzelę, że to będzie czerwony. I wiem, że lokalizacja jest dobra, ale jeszcze nie wiem, czy jest dobry kolor w tym miejscu na pewno. I mogę sobie zrobić jeszcze jeden ruch, czyli na przykład wyrzucić sobie kogoś. Na przykład wyrzucę sobie zielonego z symbolem trójkąta i postawię go tu. Po co? Już dzięki temu Przemek może się odnieść i na przykład wskazać mi, że ten trójkąt to jest inny kolor, albo ma gdzieś indziej iść. No i 4 żetony Przemek użył, ułożył sobie coś. Teraz co ciekawe jest to, że w tym jego dawaniu mi podpowiedzi, to te podpowiedzi mogą być różne. To znaczy on może jakąś zrobić przestrzenność, tak? Może, nie wiem, położyć jeden żeton na drugim. Może to, jak je ułoży obok siebie, to będzie miało znaczenie. Albo po prostu tak jak tutaj, coś dotyka czegoś i to ma mi na coś wskazać. Czasami podpowiedź jest tylko jedna, czasami tak jak widzicie teraz od razu na dwie rzeczy wskazuje. Może jakąś grupę Przemo wskaże i powie o tym, że okej, tutaj jest wszystko dobrze, albo wszystko źle, wszystko do wymiany. No i to była pierwsza runda. Kolejna, zostało nam 8 do końca. Whoopsie. No i teraz mamy taką podpowiedź, że jest radar, bateria i silnik, czyli tutaj, i to będzie okrągły symbol. No to teraz tak, wrzucę tam żółty. Wiem, że to jest właściwa lokalizacja. Nie wiem jeszcze, czy to jest właściwy kolor. To są takie małe żetoniki, które sobie używam, żeby sobie pomóc, tak? Ułatwić grę. I teraz tak. Zielony trójkąt. Przemek nie zareagował na niego w ogóle. Mógłbym go zostawić, albo mógłbym już troszeczkę go zacząć nim ruszać. Więc sobie teraz nim przejdę tu. Hops, hopsa. I na razie zamienię sobie kolor tutaj czerwony, sobie wymienię na niebieski. O.
Wykorzystuję ruchy, które mam, bo a nuż jeszcze dodatkowo uda mi się trafić coś przy okazji. I Przemek daje mi kolejną podpowiedź. Już tam kilka lokalizacji mam rozpisanych, tak? Te trzy wiem, że są wskazane. Jeszcze wciąż nie wiem, które kolory. No i tak jak gdy Przemo myśli, to jeszcze Wam pokażę, co tu się dzieje. Mamy w książeczce tych poziomów trudności 3. Mamy 4 scenariusze tutorialowe tak zwane, 8 na poziomie łatwym scenariuszy, 9, nie, przepraszam, 11 na poziomie średnim i 9 na poziomie najtrudniejszym. Dodatkowo każdy scenariusz tak naprawdę nie do końca jest scenariuszem, to jest tylko pewien układ zasad dla danej rozgrywki i możemy w niego grać i grać i grać. Bum, trafiłem niebieski, siadło, zachowuję, że to jest moim zdaniem to. Trójkąt powinien pójść tutaj, gdzie tutaj jest, z powrotem. Był dobrze od początku? Nie. Jak trójkąt, czyli to, co jest zielone, ma iść tu? No dobra, wracam tutaj zielonym i czarny nie jest jeszcze dobrze, a więc sobie zmienię kwadrat na może coś, co jest na planszy. Hop, hop, a tutaj niech wejdzie sobie czerwony. Hop, hop. Dobra. I kolejna runda minęła. Widzicie mniej więcej, na czym to polega, tak? Dobrze, więc jak ja powiem, co mi się w tej grze podoba.
Tak.
W tej grze mi się podoba wiele rzeczy. Po pierwsze jest to gra o komunikacji w ciekawy sposób przedstawiona. Mamy tutaj podobny trochę kierunek do gier kooperacyjnych, takich jak, nie wiem, Jednym Słowem albo Top Ten, gdzie jest jedna osoba, która ma jakąś inną rolę i reszta ma jakąś inną rolę. To jest bardzo fajne w grach kooperacyjnych, bo tak naprawdę ten limit graczy tutaj 2 do 5 osób jest tylko w domyśle. To mogłoby być nawet 10 osób i ktoś pokazuje, a reszta siedzi, sobie gada, a potem reaguje na podpowiedzi, więc to jest fajne. Oczywiście nie jest to takie imprezowe, to jest raczej do dedukcyjnej rozkminy, co też jest plusem. Więc jeśli szukamy dedukcyjnej rozkminy kooperacyjnej, to też jest bardzo fajna rzecz, bo to nie jest negatywna rywalizacja. Dobra, więc tak, kółko jest już dobrze. Przemo masakra, nie? Jaki ja jestem dobrym człowiekiem. I zamień trójkąt z kwadratem. Zamień trójkąt z kwadratem. Ta lokalizacja jest dobra, to musi być tam i to musi być kwadrat, czyli ewentualnie to może być zielony, a to może być ewentualnie tutaj, a więc... Nie, zaraz, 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 zaraz. Tak, i jeśli zielony jest tu, to to się musi też zmienić? Nie, nie, zaraz, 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 zaraz. Co to znaczy zamień trójkąt z kwadratem? Trójkąt to jest zielony, który stoi w tym miejscu. Kwadrat musi być tu. Czyli jeżeli zielony tu pójdzie, To muszę zamienić też kolory, czyli zielony to jest kwadrat, który jest tutaj. No dobra, tak sobie robię. Więc fajna łamigłówka, jak widzicie, Przemo jest na tyle wciągnięty, że nie pozwala pójść mi dalej z programem. <laughs> Nie chcę się wypowiedzieć, więc powiem za Przema.
Mhm.
Przyjemna gra bardzo, fajnie się gra po stronie komputera i fajnie się gra po stronie tej dyskutującej. Bardzo fajne jest to, że jest zróżnicowany poziom trudności, ale tak bardziej niż poziom trudności tu czuć różnorodność tych łamigłówek. Więc to nie jest tak, że jest trochę trudniej niż było przed chwilą, tylko jest inaczej. Bo teraz na przykład właśnie nie ma koloru, a teraz musimy jeszcze dodatkowo im nadać wartości na kościach, czyli sobie jeszcze to utrudnić. Więc różnorodność tych zadań jest spora. Jak na małą, lekką gierkę w taką dedukcyjną rozkminę, to bardzo, bardzo fajna sprawa. I ja, jak rozmawialiśmy z jednym z autorów, to powiedział, że rzeczywiście w różnych grupach bardzo różne rzeczy widział. Trójkąt, kolor w lewo. Czyli idę tutaj, moim zdaniem. Ale dlaczego? <laughs> Dobra, no idę tutaj, zobaczymy, co życie pokaże. Już zapomniałem chyba rund przesuwać, zostało 4. Proszę tym tutaj. O, wpuściłem nas maliny, co? Bo się zagaduję z ludźmi, Przemo.
Mhm.
Czyli miało tam być, ale trzeba było zmienić. Czyli tu ma wrócić gościu, ale ma mieć inny kolor. Dobra, no to dawaj, że tu będzie czarny. Nie została trzecia runda do końca. To nie ma być czarny, to ma być biały. Czy przed chwilą był biały? Nie, hope, mam nadzieję, że nie. Zostały dwie rundy do końca. Wygraliśmy? Przegrać nie mogliśmy.
Tak, dobrze, poczekaj, dobrze patrzę. Jest okej, nie?
Tak, Przemo, byliście świadkami właśnie doskonałej współpracy. Z Przemo ja z nikim nie mam takiej współpracy jak z tobą, wiesz?
Mhm. Dobra, tam, teraz, dobra.
Więc AI. Polecamy, żeby wspierać polskie gry, polskich autorów i szczególnie, że to nie jest jakiś odgrzanie czegoś, co już na półce macie. Prawdopodobnie to będzie gra jedna w swoim rodzaju. I to też jest fajne, że jeżeli wiemy, że lubię jakąś kategorię gier, to szukam więcej tego typu gier, ale fajnie też mieć z różnych kategorii, czy z różnych rodzajów gier, chociaż po jednej sztuce.
To prawda. Mhm. Tak.
Po jednej sztuce gry typu duża przygodówka, prawda?
Mhm.
Typu strategia konfrontacyjna, typu logiczna gra dwuosobowa, co zagram z dziadkiem i typu dedukcyjna łamigłówka kooperacyjna.
Bo trzeba wejść tutaj w specyficzny rodzaj myślenia o różnych kategoriach i jak mamy wszystkie instrumenty, nam się łatwo myśli o tym, a jak nam się coś zabierze, to nagle trzeba sobie stworzyć nowy język porozumiewania się.
Tak.
I o dziwo mam wrażenie, że we dwóch graczy grało mi się lepiej niż we trzech, bo słyszałem tylko twoje myśli i musiałem je konfrontować tylko z moim myśleniem, a nie z tym, że teraz jeszcze trzeci gracz coś mi mówi Ja nawet czasami muszę go zrozumieć, jakby wiesz, zamiast myśleć o sobie, to muszę zrozumieć jego tok myślenia, który jest czasami też nie jest do końca jasny, bo nie mówi, wiesz, pełnymi zdaniami na przykład, tylko skrótami.
Bo słyszałeś tylko moje myśli, tak? Mhm. Rozumiem, Przemo.
Więc, ale bardzo się dobrze bawiłem.
Tak wygląda AI, sprzątamy AI, polecamy, wspierajcie i opowiem Wam na końcu kilka słów o MAUI. Mamy tu rozłożoną rozgrywkę dla 4 graczy, ale obszar dla jednego gracza tylko rozłożony. Zasadniczo MAUI jest to gra o wykładaniu ręczników na plaży. Jest to gra logiczna, abstrakcyjna z kategorii raczej lekkiej. Do tego
A już nie chyba pierwsza gra, coś mi się kojarzy, że było układanie ręczników na plaży i oddzielanie się.
parawany były na plaży i to było plażing.
Tak, parawany. Tak. Mhm.
Plażing, parawany w dłoń, a tu mamy MAUI ręczniki w dłoń.
Mhm. Także wakacyjna kolekcja rośnie.
Tamta gra tematycznie była mocniejsza. Tutaj jesteśmy raczej w klimacie tego, że jest lekko i plażowo, bardziej niż mamy jakiekolwiek odczucie walki o plażę, bo rozkładamy ręczniki, na których leży ktoś i one się łączą.
Mhm.
To jest abstrakcyjna, lekka gra. Bym powiedział w tej kategorii ciężkości i abstrakcji co Azul 1.
Tak.
Grałem w tą grę nawet z moją 7-letnią córką, więc da się.
Bez żadnych oszukiwań i na pełnych zasadach, tak?
Bez żadnych, na pełnych zasadach, bez krabów. Mamy tu wariant podstawowy, dodatkowy z krabami.
Mhm. Okej.
Jest to gra taka właśnie casualowa, gdzie będziemy sobie pozyskiwać ręczniki i zdobywać punkty. I jest to całkiem ciekawe. Mamy jeden ręcznik, mamy naszą planszę. Losowo rozkładamy perły na początku zgodnie z naszymi tam rewersami naszych parasolek. O, tego słowa szukałem.
Tak. Mhm.
I mamy też, każdy z graczy na początku dostaje jeden żeton muszelek, a dodatkowo są jeszcze żetony muszelek dostępne w puli. Żetony muszelek to jest waluta. No i w moim ruchu pozyskuję jeden zestaw ręczników. Więc na przykład ten kosztuje mnie 0, ten kosztuje mnie 0, ten kosztuje mnie 1, te kosztuje mnie 2. Więc jak kupię sobie jakiś ręcznik za 1, płacę dla odpowiedniego rzędu muszelki. Oczywiście zawsze zsuwamy i z worka dokładamy kolejne ręczniki. No i teraz zabawa polega na tym, że wzięte ręczniki mają zawsze 3 ręczniki, nie mogę ich obracać. Kładę, łącząc je w taki sposób, że chociaż jeden bok musi pasować, ale jak jestem spryciula, to pasują 2.
Mhm.
A jeszcze jak mam czasami bonusik, to już zupełnie w skrajnej sytuacji pasują 3, ale zazwyczaj 1 lub 2 przypasują i tyle. I patrzę, gdzie je połączyłem. Jeżeli jestem blisko oceanu i blisko molo, czyli na tych skrajnych przestrzeniach, to dostaję większe ruchy na torze punktów, a jak jestem blisko środka, to mniejsze. Czyli tutaj połączyłem się w tym jasnym obszarze, poruszam się o 1, patrzę na rodzaj ręcznika, mój kolor to bordowy, poruszam się o 1.
Czyli jeden oznacza nie jeden punkt, tylko jeden ruch. I samo wskoczenie to już są 3 punkty, potem 4, 5, 6, przeskakuje na 8, 9, 10, 11, 12 i 14. A na niektórych kolorach te przeskoki są jeszcze większe, więc są lepiej lub gorzej punktowane kolory. I w ten sposób sobie draftujemy ręczniki. W swoim ruchu zamiast pozyskania tego zestawu ręczników mogę dobrać wszystkie muszelki z jednego stosu, żeby mieć walutę na przyszłe zakupy, a więc nie będziemy mieli równej liczby ruchów i gra się kończy, gdy ktoś dojdzie do końca. Dokończamy kolejkę tak, żeby każdy miał tyle samo ruchów i kto ma najwięcej punktów wygrywa. Punkty są tu przede wszystkim, czyli im dalej pójdę, tym lepiej. Punkty są za zbieranie pereł, czyli mogę iść tak, żeby pozyskiwać perły i mieć dodatkowe punkty. I czasami zdarzy mi się, że wyjdę. Na przykład to by mogło mi zależeć, żeby połączyć się tak. Dostaję wówczas dwa jasno-niebieskie ruchy. Pyk, pyk. Trzy ciemno-niebieskie ruchy. Pyk, pyk, pyk. Ale wyszedłem jednym obszarem, więc zostaje -1. Wciąż było warto. Ile ruchów zrobiłem, wciąż rekompensuje mi ten minusik. Przemo, jakie masz wrażenia z gry MAUI?
Bardzo pozytywne. Prosta gra, ale wcale nie taka banana. Jest tutaj taka krótka kołderka na kilku etapach, nie? Bo jakby muszę się zastanawiać w trakcie gry, na ile chciałbym pójść w po prostu kolory i trochę olewać może parasole, a na ile jednak chcę gdzieś tam chodzić po tej skali i zbierać parasolki, ale też no, wystawiać się na mniejsze punkty.
Mhm. Mhm.
No i dochodzi mi ta warstwa myślenia o tym, że jednak teraz chcę iść w dół, prawda?
Mhm.
A niekoniecznie patrzeć na kolory, więc mogę...
Tak. Trochę przestrzennie, trochę kolory.
Dokładnie, trochę przestrzeni, trochę kolory, trochę myślę o tym, że najbardziej się opłaca błękitne, co może wiązać się z tym, że na to największy jest wyścig.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, możliwe, że występowanie tych kolorów też wygląda inaczej na naszych ręcznikach.
Mhm.
No więc jest tutaj taki, nawet nie krótka kołderka, krótki ręcznik.
Plażowy, na którym się musi cała rodzina... To te okulary, Przemo.
Okulary. Więc tak to działa. Jest to bardzo sprawna, szybka gra, no bo naprawdę jesteśmy w stanie w ogóle skończyć nawet nie w tym samym momencie, bo ktoś mnie wyprzedzi i tak?
Mhm. 30 minut na pudełku jest bardzo uczciwą długością rozgrywki tutaj.
Tak. Mhm.
Może w czterech graczy bardzo myślących to będzie delikatnie dłużej, ale to są proste rzeczy, proste ruchy, dokładanie, przesuwanie.
Tak.
Jedyne co, no to wyzwanie, które może być, to jest, żeby tutaj sobie złapać te przesunięcia i reszta to już jest po prostu dobieranie, dokładanie.
Tak. Mhm. Tak, no błękitne złapanie, bo złapanie błękitnego na trójce, nie.
Tak, jest super. No i jeden element, który jeszcze sprawia, że to nasze myślenie jest takie znowu jeszcze podgrzane, no to fakt zarządzania tymi muszelkami. Na końcu każda muszelka daje jeden punkt, więc jak leżą tutaj dwie, to już jestem skuszony, jak leżą trzy, to jestem bardzo skuszony, ale branie muszelek to większe możliwości zaraz do zakupu, ale mniej ruchów możliwe.
Mhm. Mhm. Tak.
Mi się zdarzało w tą grę, bo grałem w nią relatywnie dużo razy już, od czasu, kiedy ona jakiś czas temu przyszła. Zdarzało mi się w tą grę wygrać, jak i przegrać, Grając na dużo ruchów i mało ruchów.
Mhm.
Więc zdarzyło mi się grać tak, że gracze zostawiali mi fajne ręczniki, na tyle fajne, że nie czułem presji, żeby brać muszelki, grałem swoje.
Mhm.
A zdarzało mi się częściej brać muszelki, łapać odpowiednie rzeczy i takie tutaj zrobić ruchy, że byłem 3-4 kroki przed innymi, a i tak było bez konkurencji.
Mhm.
Więc
Więc mocno trzeba obserwować drugiego gracza. To jakby nie jest gra, w którą sobie zaplanuję swoje ręczniki i sobie gram, nie? Bo jak...
mogę, bo można grać sobie lekko, każdy swoje, ale jeszcze jest ten aspekt, że a tobie tu te dwa na piątkę wchodzą w sumie, czyli 3 i 2 ruchy.
No tak. Tak.
Dla mnie to też jest okej, to zabieram sobie, nie?
Tak. Ale jak widzę, że ewidentnie tobie idzie lepiej w jakiejś strategii, no to ja powinienem jakby podjąć takie kroki, żeby spróbować się ciebie dogonić, a nie cały czas robić swoje, nie? Gdzieś tam.
Tak. MAUI, przyjemna gra, jeśli szukacie czegoś rodzinnego w wiosnę.
Mhm. Idzie wiosna, majówka.
No właśnie, czyli tak, kalendarzowa wiosna już jest, pomimo tego, że w tym tygodniu były śnieżyce. Pozdrawiamy śnieg zresztą.
No tak. Aczkolwiek ja jestem już zapisany na wymianę opon i jakby co by się nie działo, już będę na letnich śmigał, najlepiej no będę driftował po prostu, nie?
Ja na rowerze w tym tygodniu, w te największe mrozy, jak wyjechałem do pracy, to wpadłem w poślizg.
Na rowerze?
No, nie wywróciłem się, ale wpadłem w poślizg i sobie wtedy zorientowałem się, że no jeszcze jest w sumie zima w takim razie.
Moim zdaniem, Łukasz, to jest też tak, że pogoda to jest bardziej stan umysłu niż jakaś obiektywna, faktyczna, meteorologiczna, wiesz, wzmianka, nie?
Mhm. Mądre słowa. Te okulary nadały ci takiej dostojności, bym powiedział, życiowej.
No. No, a patrz teraz. <laughs> Bez sensu, nie?
No.
A teraz?
Ach, przemoc.
Dzisiaj jak szedłem pierwszy raz w okularach do nas do biura, to wszyscy mi mówili dzień dobry.
No bo to jest basically jeszcze, jak patrz, wypuszczasz ten włos i to jest Clark Kent versus Superman.
To prawda, to prawda.
Nie mamy pojęcia już, z kim rozmawiamy. Czekam na wasze komentarze. Widzimy się też anglojęzycznie na Go On Boardowym YouTubie. Czekamy na wszyscy razem na Wiedźmina i na to, żeby już w końcu wiosna przyszła w pełni. Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Hej.
Cześć. Ale zabawa.